Witajcie kochani w kolejnym naszym vlogmasie. Jak widać, staram się wrzucać vlogi systematycznie i mam nadzieję, że już do końca tak zostanie. Umówiłam się wreszcie na piątek do fryzjera, więc będę wyglądać jak człowiek, bo to, co mam na głowie, to jest tragedia. Gabrysia jest od dzisiaj, czyli od wtorku na nauce zdalnej już do końca, więc się cieszy, bo miała strasznie dużo sprawdzianów zapowiedzianych. No, a Hania chodzi. Nie rozumiem tego, ale okej, Hania chodzi do piątku. Ja wiem, że w naszych vlogmasach nic się ciekawego nie dzieje, ale naprawdę nie mam co dodatkowo nagrywać, więc no nic nie będę wymyślać. Jeżeli coś będziemy fajnego robić, to oczywiście dla Was to nagram. A póki co wygląda to jak wygląda. Jest to nasz pierwszy vlogmas, więc bądźcie też dla nas wyrozumiali. I tyle, no. Będziemy się starać, żeby było zawsze coś, zawsze coraz ciekawiej. O. Także co, zapraszam Was do oglądania. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał.
Jest takie zwolny.
<laughs> Aha, to worek z prezentami, ale fajny.
O, patrz.
A Fifi?
O, kokardka na prezenty.
Pokaż. Aha, super. Co to macie? Taki pierniczek. Aha. Co masz? O, jakie piękne gwiazdki. Takie kokardki, śliczne. Ciekawe, co założysz na Wigilię, na święta.
O jacie!
Zależy.
Choineczka!
O, ale cudna przywieszka, choineczka. A ty co to jest za dinozaur?
Mamo! Nie wiem, chyba lozeł.
Lozaur?
Mhm.
Pokaż mamusi, nie jest podpisane. Nie. Karnotaur, on ma dwa rogi.
Teraz Iduś! Zobacz, co tu jest!
Nie. Dzisiaj zaspałeś, Iduś.
Tutaj jest, tutaj!
Tu. Nie.
Kolejne kosteczki. Tylko tym razem większe trochę.
No i to ile ich? Konkretnie dzisiaj.
O, no, dużo.
Jak to dziwnie.
Jak to otworzyć?
Jak to dziwnie otwiera.
Jakkolwiek próbuję.
O, dobra. Daj Filipkowi! Tylko uważaj, bo jest bateria tej.
Ojej, ojej. Takie różne, z nadzieniem i bez.
Iduś. Wysyp to. Wszystko, wszystko. Musisz sobie pomagać rączką, Filipek. Otwórz tą torebkę. O.
Wow, jeszcze jakaś jedna duża, to co to jest? No nie, też kostka, tylko taka gruba. Jedna z nadzieniem, miam, miam.
Stegozaur!
Wow, jaki piękny.
Nie mogę tego...
Taki gładki i
Może, bo mogą też być takie oszlifowane.
Karton! Nie mogę tego otworzyć.
Ale fajny stegozaur. I karnotaur.
Ej!
Daj, Filip, już. Co, karta jest?
Mhm.
O, Hania ma tą kosteczkę jakąś do składania. Nie wiem, czy to takie...
Ej, taka karta jest.
No super.
Uuu.
Nie, to jest może taka kostka Rubika jakby, że tego się nie rozkłada, tylko się przekręca. A może i się rozkłada?
No właśnie nie wiem. Coś nie mogę.
To jest kostka Rubika.
A ty co masz? <gasps> Bursztyn?
Nie.
Nie?
Znaczy, może to jest jakiś rodzaj bursztyna, ale nie wiem.
Mamo, daj mi to na
Bursztynu.
Karneol.
chwilę.
Poczekaj, jak?
Karneol.
Karneol? A przeczytaj o nim.
Ja nie wiem, mogę sobie tylko tak robić, bo inaczej nic nie wiem.
Rozwija duchowo, pomaga zrozumieć życie i opanować gniew.
<laughs> Wow!
Daj mi to, mamo.
Mocny kamień!
O nie, rozkłada się. Tak, rozkłada się.
Rozkłada się? Uuu, ciekawe jak to potem złożysz z powrotem w taką kulkę.
Nie będę zbudować.
Coś tylko się nie zapala.
Kto to się kąpie na święta? Iduś? Jutro idzie do fryzjera, musi być wykąpany. Iduniek, on nie lubi się kąpać. Lubi pływać w wodzie, ale kąpać się nie lubi. Za to po kąpieli jest bardzo szczęśliwy. Moja mordeczka kochana. A cóż ja mam w tej torbie? Zobaczcie, jakie piękne jabłuszka. Takich mamy wspaniałych sąsiadów. <laughs> No naprawdę. Ale piękne jabłuszka. Dziękujemy bardzo. Próbuję teraz tego pysznego jabłuszka, bo chyba jest twarde i soczyste i słodkie, czyli takie jak lubię.
Zrobię jeszcze raz zaraz. Okej? Zrób. No teraz tutaj.
Pycha. Nie wiem tylko, co to za odmiana, nie zapytałam.
Zrobiłeś dziurkę. Będziesz pazura.
Ale bardzo dobre. Iduniek już wykąpany, śliczny. Filipek mu założy obróżkę świąteczną.
Obróżkę świąteczną idą.
Tak, od dołu mu załóż. O, tak. Pokaż, czy jest dobra na niego.
Dobra?
Mhm, tylko nie przytnij mu tutaj. O. Już?
Mhm.
Pokaż, pokaż Mikołaje. Ta co w zeszłym roku, ale na święta będzie miał tamtą muchę. No, jutro idziesz do fryzjera, tak? Kto tu zrobił taki bałagan? Filip. O mamo, no sami widzicie, jak to jest. Chcę w miarę posprzątać. No bo święta się zbliżają. A tutaj takie coś.
No i co teraz? Kto to posprząta?
Ty.
Kto?
Ty.
Chyba nie.
Ale jak zjem, to mogę posprzątać.
Dobrze.
Ale ty mi pomożesz?
Pomogę, <laughs> oczywiście.
Ale to...
No już idę robić kanapkę. Dzisiaj okienko 12.
Ja mam aniołka.
Śnieżynka, o, aniołek, a Filipek?
Pokaż.
Skarpeta!
Wow, super.
To już było.
Choinka!
Choineczka wyglądająca jak truskawka. Aha. Co masz, Gabrysia?
Za duży pierścionek.
Kolejny za duży pierścionek z choineczką. Śliczny. Na mnie będzie dobry, proszę. Ja ci dałam swoje pierścionki, ty mi dasz swoje.
No masz.
Nie no, żartuję, nie będę go nosić. Ja
Ale połóż gdzieś go tam.
Nie wiem, co to znaczy.
mam jakiś świąteczny, ale... O.
Nie wiem, co to znaczy. Jest napisane.
Noel? No święta chyba po niemiecku.
Mamo! Okej.
A ja wiem, jak są Mikołajki po niemiecku.
Mamo!
Co?
Nikolaus.
Ojoj.
Stegozaur!
Tak? Ich bin der Nikolaus.
Stegozaur!
Pokaż go od razu. A, fajny, zielony.
No, zielony stegozaur.
Widerwich. Widerwich.
Wszystko tam widać w tym kalendarzu.
Iduś teraz stój! Chodź!
Puśćcie go, bo on zobacz, nie ma miejsca.
Tutaj iduś. O.
<laughs>
Dzisiaj... Nie wiem, co to. <laughs> Ja to otwiera. Tutaj, Iduś, może ci tutaj wysypię, ale trzeba wysypię. A ja chcę trochę. Dobrze, to wysyp.
Co to jest? Jakieś kruche ciasteczka dzisiaj, takie malutkie. Różne kształty. Rybka chyba? Tak, jakieś takie chrupiące. Smacznego.
Agat drzewny.
Agat jaki?
Drzewny. Wygląda trochę...
Ojej. Co ty masz?
To jest kulka.
Aha, to jest to, co Gabi mówiła. Taka kulka w siateczce.
O, daj mi to.
<laughs>
Dzięki.
No możesz mi to oddać, ja ci tego nie dam zawsze.
Pokaż swój kamień, a nie. <gasps> Wow, z jakimś takim zielonym czymś. A Filipek?
Filipek, pomyśl Gabriel.
O, ja cię, powiedz, co to za dinozaur?
Nie wiem.
Nie amargazaur? Nie.
Nie.
To zobacz, tam jest karta.
Nie.
To może jest napisane od spodu, pokaż. To jest apatozaur. Jaki to, co to za kamień, jakie ma moce?
Przynosi spokój w świat.
Nie otwieraj kolejnych, nie otwieraj kolejnych.
O co ci chodzi?
Przynosi spokój, wspiera wytrzymałość fizyczną, duchową i emocjonalną.
To na WF musisz.
Znak zodiaku byk.
Na WF musisz chodzić z tym. <laughs> I on ma takie te paseczki, tutaj są zielonkawe, dlatego może drzewny. Fajne. Dokopałam się wreszcie do ozdób świątecznych, ale strasznie tu mam ciemno w tej szafie, światło nie dociera. Ojej, jak już wyjęłam, to już wszystko zrobię. Lampeczki takie ładne, czerwone. O Jezu, jakie one śliczne są, świąteczne, brokatowe. One były u dziewczyn. No dobra, powyciągam to, a jesienne już muszę pochować. No musiałam. Robert mnie wygoni z tymi <laughs> kubkami razem. Nie no, żartuję się, po prostu nie mamy na nie miejsca, ale ja po prostu uwielbiam kubeczki. To jest coś jak uwielbiać buty albo torebki. Ja lubię kubeczki. Buty i torebki też, no okej. Dobra, te kubki nie są jakieś bardzo drogie. Ten 10 zł, zobaczcie, z myszką Miki i Mini. Świąteczny, cudowny. No a ten to skradł moje serducho, taka filiżaneczka z reniferkami tutaj na dole, tak jak taki sweterek, cudowny, a w środku jeszcze śnieżynki. I on kosztował 15 zł w Pepco. Wcześniej ich nie było, chyba teraz dopiero dotarły. Mnóstwo było pięknych miseczek, kubeczków i w ogóle. Ale wzięłam tylko dwa. Opanuj się, Agnieszka, opanuj się. Wystarczy ci tych kubeczków. I w dzisiejszym No chyba mi wystarczy.
Wystarczy.
vlogu to już tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia już niedługo. Jutro albo pojutrze, tak? W kolejnym vlogmasie. Pa, pa!